Na włosku, że tak powiem. O, teraz musimy budować do tej rury. Dobra, białych już nie... A nie, mamy jeszcze białe. Jeszcze tu jakieś białe chcę. O. No i teraz wszystkie te malinowe prosto do rury. No. Tak, jakoś za pierwszym razem to mi lepiej poszło. Taki mostek linowy. <laughs> Okej, co mamy dalej? Premiera produktu. O, to już chyba ostatni. Coś szybko to idzie. <laughs> Szczęśliwego nowego roku. No tak, bo zima w końcu, nie? O, jak miło, mamy jakieś wielkie czarne gluty. <laughs> A, tu mamy taką, powiedzmy, tą rurę <laughs> prowadzącą tam gdzieś do góry. Szczęśliwego nowego roku. Ostatnie z glutów nie zdawały sobie sprawy, że były częścią premiery nowego produktu Światowej Korporacji Glut, transmitowanej na żywo na całym świecie. Jak napisano w kolorowej ulotce, ów produkt ma na zawsze zmienić losy świata. Ciii. Już za chwilkę zaprezentowany zostanie nowy produkt Z Światowej Korporacji Glut. Do zobaczenia po premierze. Artysta malarz. Tak. I mamy jakiś produkt Z, którego jeszcze nikt nie widział. Ale my zobaczymy. Tak. Tu oczywiście robimy z naszych wielkich glutów mniejsze gluty. Odczep się. I fruniemy. Gdzie tym razem? Aha, tu. O, tu mamy nawet literkę Z. Budzimy nasze śpiące gluty. Mamy baloniki. O dobra, tam z tego co wiem jest ogień, więc trzeba dobudować konstrukcję, żeby zapalić te nasze gluty. O, właśnie, tu jest ogień.
Wszystkie gluty nam się spaliły. Nawet balonik. O, ale za to co to mamy tutaj? Wielką rękę z pistoletem. <laughs> Jakiś wielki zielony kwadrat. <laughs> Gratulacje. Świat glutów jest teraz w 3D. <laughs> Witamy w trzecim wymiarze. Twój przyjaciel, Światowa Korporacja Glut. Uwaga! Wygląda na to, że nie jesteś kompatybilny z tym światem. Skontaktuj się ze wsparciem technicznym poprzez Infostradę. Koniec rozdziału trzeciego. Tak więc kolejny rozdział będzie polegał na infostradzie. Wszystko będzie zielone. <laughs> Sama korporacja Glut teraz chyba wygląda inaczej. Wersja beta. Tak, okazało się, że nie jesteśmy kompatybilni z nowym światem, który nam się tu zrobił. I teraz mamy jakiś takie zielony świat. Zaraz, tu piszę coś nowego?
A, dobra, jeszcze raz. Witaj w mojej wirtualnej światowej korporacji Glut. To jedna z tych nowych antywirusowych kampanii reklamowych. Menedżerowie twierdzą, że to teraz kręci wszystkie dzieciaki. Podobno pewnego dnia będziesz mógł stworzyć własny awatar, taką cyfrową kopię siebie i kupować przez internet wirtualne czapki i buty. Rozmawiać z awatarami innych ludzi o różnych rzeczach, jak na przykład nowych wirtualnych ubraniach oraz nowych produktach światowej korporacji Glut. Witamy w wirtualnej rzeczywistości. Najlepszej rzeczywistości ze wszystkich. Online'owy artysta malarz. Ta wiadomość została dostarczona przez system VogMail. <laughs> Tak. Teraz wszystko wygląda tak zielono. <laughs> Te wszystkie poziomy też będą tak wyglądać w infostradzie, mniej więcej. No, ale to już następnym razem. Jak ciekawi Was, jak będą wyglądały następne poziomy, to serdecznie zapraszam do oglądania. No i dziękuję za oglądanie dotychczasowej części World of Goo. To na razie. Cześć.